Po prostu uwielbiam robić remonty w pokoju. Lubię zmieniać rzeczy tutaj, kiedy na przykład, nie wiem, czuję się źle, kiedy czuję się zainspirowany nagle, momentalnie zmieniam wszystko w pokoju. Albo kiedy jestem zajęty czymś i nie powinienem akurat tego robić, to uznaję, że jakieś własne obowiązki, jakieś inne rzeczy poczekają, ale tutaj mogę zrobić, poszukać jakichś rzeczy w szafie starych, mogę pozmieniać meble, mogę poprzenosić te wszystkie rzeczy i właśnie to zrobiłem. Zostałem zainspirowany tym, że brat mi dał swoje stare biurko i uznałem, że to czas, żeby pozmieniać sobie w pokoju dużo rzeczy, żeby pozmieniać miejsce, gdzie są meble, miejsce, gdzie będą na nowo stały. I chciałem wam właśnie pokazać, jak to wygląda teraz. Troszeczkę tutaj jest tak nijako na razie, ale w najbliższym czasie to wszystko się tutaj pozmienia jeszcze, powiedzmy, jak ogarnę to do ładu. Mało zostało tutaj, bo dużo nie zmieniałem, ale czuję się na pewno bardziej komfortowo, zdecydowanie bardziej czuję komfort z tym, co tutaj się zadziało. Czy jakkolwiek mogę to nazwać room tour? Może, ale w sumie to jest taki mały room tour, bo nigdy nie pokazywałem, zawsze gdzieś tam na Instagramie był mój pokój pokazywany. Gdzieś na TikToku, chyba wszyscy wiedzą, jak wygląda moje mieszkanie mniej więcej, bo nagrywam na TikToku w mieszkaniu od kilkunastu lat. Czasami może coś na zewnątrz się nagra, ale w większości właśnie wszystko się dzieje tu, teraz, natychmiast w domu, w mieszkaniu. I ten pokój przechodził bardzo dużo. Na przykład powiedzmy ten pokój przechodził to, że miał mini remont. Zmienialiśmy powiedzmy ściany, były przefarbowane na taki szary kolor. Też, bo był wcześniej żółty, były brązowe meble, a strasznie nie lubię takich kolorów. Wolę teraz jak jest, ale wolałbym na przykład białe, bo teraz powiem wam szczerze, tak szczerze, szczerze między nami, nigdy w życiu już chyba nie kupię czarnych rzeczy ze względu na to, że są po prostu szybko, bardzo brudzące się, nie są takie fajne do życia, do sprzątania, bo wyobraźcie sobie, że wczoraj, ja wam pokażę, jak wygląda szafka, którą wczoraj zmywałem całą i już widzę nawet stąd, że jest opadnięty kurz. Cały pokój był sprzątany, a ten kurz nadal jest.
I mnie to po prostu irytuje, że sprzątam i za na przykład 2 godziny już na tych rzeczach jest brudno. No to jest totalnie irytujące, bo chcielibyście, nie wiem, żyć w spokoju, żyć powiedzmy w jakimś czystości jakiejkolwiek, jak można by to nazwać. A macie taki kurz, który osiada, no chyba już rozmawialiśmy o tym, jak bardzo kocham sprzątać ciemne rzeczy. I zaczynając, wchodząc do pokoju, tutaj mamy piękne drzwi. Piękne drzwi, które przeżyły bardzo dużo w tym mieszkaniu. Ogólnie tutaj mam za drzwiami roletę. Jakie funkcje ma ta roleta? A mianowicie, jak mieliśmy psa, no chodził tutaj piesek, mamy nadal psa, ale chodził tutaj piesek, to w nocy widział światło świecące się w pokoju i wtedy nie szedł spać. Wchodził do pokoju i patrzył się, czy my śpimy, nie? Pilnował każdego, czy każdy zasnął. Dlatego zasłanialiśmy, żeby było ciemno. No i co? Otworzę, bo tutaj jest gorąco. Tutaj mam szafkę z książkami. Dosłownie. Troszeczkę tutaj jest składowisko, bo nie mam gdzie tych rzeczy rzucić. Jakieś okulary są, stary pasek, jakiś pasek. Nawet jest, matko jedyna, pudełko. Nawet jest, Jezu, jak on się nazywa? Parasol jest. Ale są książki. Są książki Harry Potter, są książki, nawet z liceum mam jeszcze książki, ale muszę to wyrzucić albo sprzedam, nie wiem, co z tym zrobię, ale mam taki troszeczkę sentyment do tych rzeczy. Na pewno nie wyrzucę rzeczy od wiedzy o społeczeństwie lub historii, bo to są mega przydatne. Dlaczego kamerę miałem na dole? Bo to są bardzo przydatne rzeczy, powiedzmy, do funkcjonowania na studiach. Jeśli czegoś nie wiem, to po prostu prostym językiem mam napisane w wademekum co, jak, gdzie, kiedy. I na górze mam tylko książki takie początkowe ze studiów. Potem mamy wielką szafę, ona jest dwudrzwiowa, bo mam tutaj internet, jakieś składowisko, tam nie będę wam pokazywał, jak to wygląda, ale musicie mi ufać, że tutaj są rzeczy. I tam za rzeczami jest ściana właśnie, jaki kolor był żółty, ale uznaliśmy, że szafa jest szafą i nie ma sensu malować za szafą czegoś, czego się nie widzi. Bo tak naprawdę tylko tutaj widać, co jest, nie? Na zewnątrz. Tutaj dalej mam taki malutki składzik, w sensie mam... To są, może przybliżę. To są rzeczy do sprzedania. To są spodnie, które już są dla mnie za małe. Ze względu na to, że chodzę na siłownię, niestety, ale rozmiar spodni wzrósł o 2. Nie mieszczę się totalnie w nich i muszę to albo oddam gdzieś na jakieś dobroczynne, charytatywne, albo to sprzedam, bo niektóre naprawdę są ładne nadal i może się komuś przydać. I tutaj mam jeszcze składzik na torby. Torby polecą do Tutaj, do szafy zaraz, jak tylko to nagram. Taki wiecie, plecak, torba, saszeta, nerka, saszeta. Tutaj dalej jest szafka, mogę wam pokazać, tutaj jest szafka. I ona jest mega przydatna, bo tutaj mam wszystko na niej. Dosłownie przeżyła wszystko. W niej mam wszystko. Jakieś kable, nie kable, papier do drukarki. No, takie bzdety, wiecie, o co chodzi. Taka szafka nocna, gdzie się trzyma wszystko. I na niej mam perfumy. Takie... Jedna butelka jest do wywalenia, bo jest pusta. Ale są takie perfumy, które używam, nie wiem, powiedzmy jak idę się z kimś spotkać ważnym albo na imprezę. A jedne są takie, wiecie, jak nagle muszę do sklepu wyskoczyć i mi się nie chce używać. I dalej mamy, słuchajcie, biurko. Biurko, które właśnie dostałem, to bardziej wygląda jak stół do jadalni, dosłownie. I to biurko dostałem od brata, bo on sobie kupił nowe, inne. I mega się cieszę, bo miałem tak małe biurko, słuchajcie, miałem biurko jak 1/4 tego, co teraz mam. Więc jest wygodnie przede wszystkim. Mam gdzie postawić laptopa, książki, jak będę robić notatki czy coś takiego, to będę miał miejsce, żeby to wszystko robić. Na dole poprowadziłem przedłużacz sobie, więc jest git. Jedynym minusem jest to, że ten stół nie ma szafki, do której mógłbym sięgnąć i wrzucić rzeczy. Tutaj dalej mamy lustro. Zwykłe lustro po prostu. Aha, i będziecie mnie widzieć. Już nie. I to jest lustro. Hello, to ja. Lustro było, już wam pokażę gdzie. Lustro było tutaj. Lustro było tutaj, ale już wam chyba pokazywałem. Było tu i nagle zmieniło miejsce na tutaj. Tutaj było lustro oparte, a teraz lustro jest tutaj. Bo mi się bardziej podobało. Chciałem właśnie, żeby było tak, wiecie, stanę sobie tutaj, zrobię sobie zdjęcie i będę wychodzić sobie na miasto. Więc wolę zdecydowanie mieć tu. Jezu, odwrócić to, matko jedyna. I tutaj mam jeszcze łóżko. Łóżko było w ogóle tutaj, wzdłuż. Znałem, że będzie tak lepiej. Też zasłania ścianę, która została pobrudzona przez to właśnie łóżko. Więc jestem trochę zdenerwowany, że no, się pobrudziło. Jak będę kiedyś może malować z powrotem, to się to zamaluje. I łóżko jest, nie wiem ile to ma, 2 metry? Jakoś tak. I to jest w ogóle łóżko z Ikei, jakby ktoś pytał. Jest rozkładane, że można pociągnąć tutaj od dołu i robi się łóżko dla dwóch osób. Tak naprawdę, takie duże łóżko. Mam tutaj powieszone lampeczki, które zapalam sobie wieczorkiem. I tutaj, słuchajcie, w ogóle mam taki plan, żeby pod kaloryferem tutaj, albo tutaj w rogu w pokoju, i jeszcze tutaj, w szczególności tu. W tym miejscu chcę, żeby były jakieś roślinki, które nie wymagają aż takiej dużej ilości słońca, bo wiadomo, to nie jest wystawione miejsce na słońcu. Monstery nie mogę mieć, bo mam uczulenie, okazało się.
Na coś, coś tam wydziela, czy jakoś tak. Więc prawie umarłem, jak miałem kiedyś, a pięknie mi rosła. 7 liści nowych wypuściła. Byłem taki z niej dumny. I co? I tutaj jakieś roślinki muszę, bo tutaj jest pusto, więc na stół sobie postawię, znaczy na biurko sobie postawię roślinki, jeszcze postawię sobie na oknie jakieś. Tutaj będzie i prawdopodobnie tutaj będzie, jak się uporam ze spodniami i z walizką. I w sumie to jest tyle. To jest tyle z właśnie mojego pokoju. Jest ciasny, ale własny. W ogóle tutaj wyobraźcie sobie, że żyliśmy ja z moim bratem przez kilkanaście lat. Dwóch dorosłych ludzi praktycznie żyło ze sobą na 8 metrach kwadratowych. No mniej więcej 8. Tak więcej niż 8, bo tutaj jest prawie 2 na... Znaczy ponad 2 na ponad 4 metry, więc to jest 8 metrów kwadratowych. No jakoś się dało przeżyć, ale było to bardzo ciężkie, bardzo trudne. Jednak sfera prywatna nie istniała, bardzo nad tym ubolewam, ale teraz jest świetnie, bo przynajmniej mam taki swój kącik, mam takie miejsce, gdzie jest moje, mogę powiedzieć, że jest moje i mi nikt tutaj nie przeszkadza, jest genialnie. I ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku.